Witam serdecznie, dzisiaj chciałbym pokazać sklep Play. Wchodzimy w sklep Play właśnie i tu jest właśnie różne gry, różne programy, różne aplikacje do zainstalowania, które chcemy zainstalować. Każda aplikacja ma opis lub nie. I każda aplikacja jest darmowa. Niektóra jest płatna. <clears throat> Ale każdy telefon, właściwie ten, który ja mam, ma ten sklep. Dziękuję serdecznie. W kolejnym odcinku to tyle na dzisiaj w kolejnym odcinku. Do usłyszenia. Cześć. Subskrybujcie kanał, lajkujcie, udostępniajcie i sprawdzajcie, czy macie sklep Play w telefonie Huawei.